Cześć, witam Was na moim kanale i zapraszam na zapowiadany odcinek Q&A. Nie będzie on długi, bo tych pytań jest raptem chyba 3 od tej samej osoby. No, nie popisaliście się, drodzy widzowie, ale trochę o to mi chodziło, żeby mieć rozeznanie, jak tutaj sytuacja wygląda na kanale, jeżeli chodzi o widownię, oglądalność i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest ponad 2000 subskrybentów, ale tych wyświetleń nigdy jakoś za wiele nie ma. Aktywności w komentarzach też nie. Co też będzie widać po pytaniach. I spoko, niech tak będzie. Po prostu wiem, gdzie jestem. Więc spotykamy się tutaj przy przepiórkach. U nich tutaj się za wiele nie zmieniło. Na razie tak jak wszystko poukładane było, tak jest. A później może przyjadę sobie z dzieciakami i jak będę zbierał jajka do inkubacji dla siebie, to jeszcze tutaj może poprzerzucam coś po klatkach, żeby uzyskać znowu coś innego. I tyle. Tak więc tak tutaj wygląda sytuacja przy przepiórkach. Przeniesiemy się za chwilę gdzie indziej i polecimy z tematem pytań. A więc tak, jesteśmy przy kurkach. Kojec się trochę zluźnił, zwolnił, zmniejszyła się obsada, zwał jak zwał. I tyle. I pierwsze pytanie. Czy myślałeś może o jakichś kaczkach ozdobnych? To jest mandarynka, Karolinka, a może koldak. Więc tak, myślałem kiedyś o koldakach. Jeżeli chodzi o mandarynki, karolinki i tak dalej, to są bardzo ozdobne kaczki. No i one chciałyby znacznie lepszych warunków niż ja jestem w stanie im to teraz zapewnić. Kiedyś może coś takiego się stanie, nie mówię, że nie, ale na ten moment nie ma opcji. W to miejsce wolę trzymać sobie jakieś większe kaczki, no bo jeżeli one mi zostaną, to wtedy zawsze mogę je zaprosić na obiad. Jest fajnie. Znowu karolinki, mandarynki dobrze wyhodowane, trzymają ładną cenę, ale nie ma na to wzięcia. Ludzie tutaj w Wielkiej Brytanii mają swój świat i swoje zabawki i nie bardzo chcą wydawać na zwierzęta, tym bardziej tak drogie, więc tym bardziej na moim terenie, więc no, nie myślę o tym zbytnio. Kolejne pytanie.
Dobra. Czerwony broiler, czyli tak zwany broiler zagrodowy albo red bro. Miałeś z nim jakąkolwiek styczność? Jakieś informacje na jego temat posiadasz? Jakie są różnice między nim a Ross 308? Ciężko stwierdzić, bo ja pierwszy raz spotkałem się z tym czerwonym broilerem w którymś z ogłoszeń jakiejś tam wylęgarni w Polsce. Tutaj w Wielkiej Brytanii się z tym nie spotkałem. A taki zwykły broiler to jest krzyżówka koguta Cornish z białą kurą Plymouth Rock. I wydaje mi się, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że czerwony broiler to będzie krzyżówka Cornish z właśnie Rhode Islandem lub New Hampshire. W zasadzie New Hampshire, Rhode Island jest to samo. New Hampshire jest bardziej mięsny, Rhode Island jest bardziej taki dwukierunkowy. Podobna rzecz ma się co do Plymouth Rock, takiego jak tu i Amrock. Amrock to niemiecka linia cięższych, bardziej mięsnych właśnie kur Plymouth Rock. I to taka jest różnica między nimi. Czym będzie się różnił Ross 308? No właśnie tym, że prawdopodobnie linia mateczna jest inna. Nie wiem, jak wygląda na żywo ten czerwony broiler. Na pewno różnica między 308 a 500, tam szóstką czy ósemką jest taka, że ta linia 500 jest bardziej smukła, a 308 ma szersze piersi. No i trzecie pytanie odnośnie przepisu do kurczaka, tam, którego robiłem wczoraj. Tu nie ma żadnego przepisu, tylko bierzesz kurę, przyprawiasz się jak ci się podoba, przyprawami, które ci pasują. Ja używam masła zawsze pod skórę, pod pierś. Wciskam trochę masła, żeby ona była bardziej soczysta. Daję do brytwanki, do tego warzywa. Też wedle uznania, jakie tam ci pasują. I pieczesz. Tamte 2 godziny w 180 stopniach, półtorej by starczyło, ale ja piekę dwie, wtedy to się wszystko ładnie rozpływa. No i masz sos i masz kurę fajnie przyrządzoną. Jeżeli chodzi o królika, to zawsze robię sobie według przepisu na portalu Ania Gotuje. I bardzo fajnie tam królik wychodzi w śmietanie bodajże i gitara. I to cała tajemnica, jeżeli chodzi o gotowanie. No i teraz możemy przejść do dalszej części filmu. Tutaj już Wam część ptaków, które mam w tym momencie, pokazałem. No i pokażę resztę i to będzie na tyle. Tutaj jest trochę młodych przepiórek. Nie zostało ich za wiele, sporo mi padło w tym rzucie. Okazało się, że musiało być coś w paszy lub w powietrzu. Zdechło mi około 90 sztuk.
A to się uchowało i jest spoko. W międzyczasie zmieniłem po prostu paszę i się uspokoiło. I teraz nie wiem, czy to było od paszy na pewno, czy od tego, że tutaj jest po prostu mikroklimat nie taki, jakbym sobie życzył, czy nie taki, jak powinien być. No i tyle. Te kaczuszki, 15 sztuk zostało. Wczoraj zostały ubite dwa białe kaczory, jeden czarny. Wagi są strasznie śmieszne, 1,5 kilo po ubiciu. Tak więc prawdopodobnie w przyszłym roku ściągnę sobie Pekina z Polski, bo to tutaj to są jakieś wynaturzone, prawdopodobnie Amesbury. I to nie jest żaden Pekin, tak jak tutaj ludzie ogłaszają. I tyle, nawet te srebrne i brązowe kaczki, które wydają się o wiele większe, one nie mają wagi. One mają może 2,5 kilo teraz na żywą wagę i to jest wszystko. Zostawię kilka kaczek i kaczorów na przyszły sezon. Zobaczymy, co się będzie kluło. Ale szału nie ma i się nie spodziewam. Na własny użytek spoko, ale jednak mimo wszystko z lekkim zawodem. Broilery zostały 4. Akurat na święta i spoko, tutaj nie trzeba dużo dodawać. One też nie rosły jakoś super. Te poprzednie, które miałem pierwsze, 4 czy 5 sztuk, no to tamte były maszyny po 4 kilo prawie, a te tutaj po prostu tego nie robią. A już coś musi być jakaś inna mieszanka albo po prostu jakiś, nie wiem, domowy miks. No nie, bo jeżeli da tutaj się dostać czystorasowego koguta Cornish, to zawsze można go z czymś tam sobie przekrzyżować z jakąś białą kurą i wtedy wychodzą Cornish, jak oni to mówią, Cornish cross. No i później można to sprzedawać jako broilery. I tyle. Tu się wspomogę światłem, za chwilę dościelę tą kurkę. Legbara musiałem oddzielić, bo trochę została obdziobana. I wrzuciłem ją tutaj do młodszych kurczaków. Dwie sztuki gołoszyjki olbrzymiej. Kupiłem kiedyś trochę łajandoty srebrno-łuskowanej i Maransa i trochę Ayam Cemani, więc statka fajne. Czekam, aż one tutaj się fajnie rozwiną i będzie można je wrzucić na kojce na dół. Co będzie z gołoszyjką, to do końca nie wiem, czy będę je hodował, czy nie. No reszta tutaj stąd na pewno zostanie. A teraz chwila, moment, będę musiał sobie tutaj podścielić, bo się zrobiło mokro.
Ok, tam podstrzelone. Tutaj mamy kojczyk z saramkami. Tak, one na razie tutaj siedzą. Miałem zapełnione wszystkie inne kojce. One tutaj sobie wylądowały w kojczyku po królikach. No i w uciętym wiaderku kurki nanosiły jajek. Mają 10 sztuk i wspólnie sobie to wysiadują. I trzymam je tak, bo jestem ciekawy, co z tego będzie. Na poprzedniej inkubacji wszystkie jajka mi obumarły. A te jednak wszystkie tutaj są zalężone i w przyszłym tygodniu powinno się coś kluć. Tutaj mamy klatki z bobwhite'ami, czyli przepiórami wirginijskimi i one stąd przynajmniej dwie odmiany będą tutaj. Jedna będzie tu, a druga będzie tam. Pierwotnie te kojce były budowane właśnie dla przepiórów wirginijskich. Tutaj wczoraj zdążyłem zamontować półki. One lubią sobie przebywać na takich różnego typu meblach. Mam tutaj w planie jeszcze im założyć po półce i gniazda, nie? Także one będą tutaj trzymane w grupie od przyszłego sezonu w jakiejś tam odpowiedniej obsadzie i powinno to zdać egzamin. No bo tak doradził mi pewien bardziej doświadczony hodowca, jeżeli chodzi właśnie o przepióra wirginijskiego. Przejdźmy do królików. Tu mamy samca trikolora, czy tam harlekina. Zwał jak zwał, tak się prezentuje. Tutaj jest on. Czekam na młode po nim, ale czy się samica wykoci, to ciężko stwierdzić. No i tutaj jest chowanka pokryta właśnie tamtym samcem. Ona ma termin do środy. Zobaczymy, czy się wykoci. Już raz miała się kocić i się nie okociła. Ona ogólnie należy do tych ciężej zakacających się samic. Jeżeli ona teraz nie wyda mi młodej drugi raz z rzędu, no to ogłoszę ją i sprzedam jako tam zwierzątko domowe. I w to miejsce będę musiał zakupić sobie po prostu inne jakieś samice. No i tutaj mamy po barance młodą sztukę zostawioną, ona ma 6 miesięcy. Pobiega sobie jeszcze trochę i dopuszczę ją do samca takiego czekoladowego. Hawany podpalanego, którego miałem tutaj kiedyś takiego dużego samca sobie sprowadziłem. Miałem go krótki czas i go sprzedałem znajomemu. On niedaleko mieszka, więc sobie tam podjadę z tą samicą i ją pokryję właśnie tamtym samcem. I spoko. Tu najnowszy nabytek. Samiec. I teraz uwaga, jak napisałem na grupie o genetyce królików, co to jest za kolor, to mi powiedzieli: wiedeński markowany, białouchy, czarna foka. Taka nazwa. Jeżeli chodzi o jego kolor, pokaż tu się nam bardziej.
Pokaż nam się bardziej. Tak więc tak on tutaj się prezentuje, chłopaczyna. Zobaczymy, co on tam ciekawego będzie nam produkował. Na pewno potrzebuję samice do niego pełnobarwione. Nie jakieś motyle czy srokacze, tylko samice w pełnym barwieniu. I tutaj mamy miod po barance. Zostały dwa samczyki. Jeden jedzie do kolegi Kaspra, którego pozdrawiam serdecznie, do Birmingham. I zostaje jeden czarno-biały tutaj srokacz czy motyl. I tyle. Ja go ogłoszę i pewnie się sprzeda. Pozostałe króliki, które miałem, sprzedały się bez ogłaszania. No i tam wilczyki, trochę młodych bobwhite'ów. Będę je obrączkował i tam wrzucał na kojce. Na pewno srebrne i snowflake'i, a nad hodowlą reszty bardzo mocno się zastanawiam. No jeszcze Northern sobie pewnie bym zostawił, a czerwone, białe i tam jakieś inne, nie wiem czy będę to trzymał. Tu mam trochę oczek pustych i baranka odpoczywa. Ona mi trochę podupadła i nie wiem, czy po prostu przeżyje dziewczyna, niestety. A i tutaj jeszcze trochę jest saramek. Tu kiedyś takiego kogucika sobie dokupiłem od takiej pani, żeby dołożyć sobie coś obcego do swojego stada. Tu widzę, że mam trzy koguciki, których będę musiał się pozbyć. Gdzieś się tam wydać czy sprzedać. No i trochę przepióra wirginijskiego młodego tutaj z nimi też jest. I czubatki staropolskiej zostały trzy. Plus jeden mój miks. To one klubyły się w tym czasie, gdzie zdychały mi przepiórki i to samo stało się właśnie z kurczętami, więc długo miałem spokój, nic mi nie padało, nic nie zdychało. Trafiło się i mnie. Tak czasami niestety też musi się dziać. No i wracając jeszcze do kur, chciałem serdecznie podziękować wszystkim oglądającym za to, że ze mną jesteście. Dzięki Wam ten kanał rośnie, buduje się i fajnie. Pozdrawiam Was, dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia i cześć.